Czarak, co nieraz bywał w kłopotach i trwogach, nie tracąc serca, póki czuł się rączy. Teraz podupadł na nogach, poczuł, że się źle z nim skończy, więc jęknął z głębi serca. Ach, nie masz pod słońcem lichszego powołania, jak zostać zającem. Co mnie wdzięk jest lis, konik, kania i wroda, nawet i ona, jak chce, tak gania. A w noc, gdy drzemie, oko się nie zmruża, bo lada komar bzyknie przez siatki, pajęcze, Wnet, serce zajęcze, tchórząc tchórzliwiej od tchórza. Skrzydło mi życie, co jest wiecznym niepokojem. Postanowiłem dziś je skończyć samobojem, Żegnaj więc nieco lat mych wiośnianych kolebko. Kochanki młodości, kapusto i rzepko, pożegnalne mi łzanie, dozwólcie się skropić, Oznajmuję wszem w obec, że idę się topić. Tak z płaczem, gdy do stawu zwraca skoki słabe. Po drodze stąpił na żabę, tam mu jak wraca, drgnąwszy spodł szusła i z góry na łeb wstaw plusła. A zając rzekł do siebie, niech nikt nie narzeka, że jest chórzem, bo cały świat na tchórzu stoi. Każdy ma swoją żabę, co przed nim ucieka I swojego zająca, którego się boi.